Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj bardzo ważny temat, który zapoczątkowałem już rano. Jeżeli nie oglądałeś tego filmu na YouTubie, obejrzyj go, dlatego że tam jest jedna bardzo ważna wiadomość, którą można powiedzieć, dopiero co zasiałem ziarno tego, co może się wydarzyć, jeżeli chodzi o kryptowaluty w 2021 roku, w 2022 roku, jeżeli ten cykl się przeciągnie, tak jak niektórzy mówią. I teraz, na co zwróciłem nam uwagę, jeżeli chodzi o ten filmik? Ten filmik nazywa się kapitalizacja altcoinów 12x, czyli że one wzrosną 12x od poprzedniej kapitalizacji. Poprzednia kapitalizacja była na poziomie 500 milionów. Tam brakowało chyba z 10 milionów, coś w tym rodzaju, ale to znowuż można powiedzieć, że tam można by byłoby coś dodać, coś pewnie odjąć w tym przypadku, bo ta kapitalizacja ona nie do końca zawsze jest, wiecie, dokładna, tak? Bo zawsze dochodzą jakieś coiny i nie wszystko zawsze jest dobrze zmierzone. Więc powiedzmy, że w zaokrągleniu 15, czyli nie 15, tylko 500 milionów dolarów kapitalizacja w 2017-2018 roku na najwyższym punkcie ona wtedy była. I teraz, jeżeli od tamtego miejsca zmierzymy sobie 12 razy, no to mamy 6 trylionów dolarów, czyli w języku polskim będzie to 6 bilionów dolarów. I teraz jest to bardzo duża liczba, zgadza się? Natomiast zróbmy sobie pewne założenia, dlatego że jak nie masz założeń, <laughs> no to nie masz co realizować, krótko mówiąc. Moje pierwsze założenie jest takie. Założenie numer 1. Bitcoin dociera do 150 tysięcy dolarów, czyli tym samym osiąga poziom 3 trylionów dolarów, czyli 3 bilionów dolarów w języku polskim, jeżeli chodzi o swój market cap. 3 biliony dolarów. Bardzo ważna liczba. Teraz, co możemy sobie na przykład porównać? Porównajmy sobie coś takiego, co nastąpiło właśnie w tamtym cyklu, czyli 2017-2018 rok. Nastąpiła jedna bardzo ważna rzecz. Altcoiny przeskoczyły market cap Bitcoina, czyli wszystkie altcoiny przeskoczyły jego market cap o 50%. Co to oznacza? Poczekajcie, bo muszę zjechać. I co to oznacza, te 50%? Czyli jeżeli Bitcoin osiągnął wtedy market cap 320 milionów dolarów, miliardów dolarów, to właśnie altcoiny osiągnęły poziom prawie 500 milionów dolarów. 500 miliardów <laughs> dolarów, przepraszam. I teraz tak, jeżeli weźmiemy sobie, że altcoiny teraz miałyby znowuż zrobić podobną rzecz, czyli przekroczyć poziom market capu Bitcoina o 50%, czyli jeżeli byśmy wzięli, czyli półtora razy, krótko mówiąc, to musiałoby być, czyli jeżeli byśmy sobie wzięli 3 tryliony, to wyszłoby nam 4,5 tryliona dolarów. Czyli jesteśmy ciut niżej niż te 12 razy, o których powiedziałem, że market cap altcoinów wejdzie, bo <coughs> mamy teraz wtedy 9 razy, czyli 9x od poprzedniej wersji kapitalizacji altcoinów w 2017-2018 roku. Więc mamy 9x. A dlaczego 12 w takim bądź razie x? Dlatego, że jest jeszcze jedna mega dla mnie istotna rzecz, która nie istniała w 2017-2018 roku. Mianowicie w tamtym czasie mieliśmy bardzo dużo obietnic, tak zwanych ICO, czyli Initial Coin Offerings, które powodowały, że ludzie mówili, że są jakieś projekty, że oni chcą coś dostarczyć, ale de facto nie było użyteczności tych projektów. Co w związku z tym? Była pewnego rodzaju tylko i wyłącznie obietnica, która nie została dowieziona w krótkim czasie, jeżeli chodzi o funkcjonowanie poszczególnych projektów. Te obietnice zostały spełnione w 2020 roku i zostają spełniane w 2021 roku. Więc to jest mega, mega ważna różnica. Co więcej, jest jeszcze jedna marketingowa akurat zasada, która mówi o tym, że im więcej jednostek jest na rynku, tym potencjał marketingowy danego sektora jest dużo większy, dlatego że na przykład każdy działa w innym sektorze i w tym czasie może tak naprawdę spowodować dotarcie do nowych zupełnie osób, których wcześniej na przykład na rynku nie było. I to jest na przykład coś takiego, wyobraźcie sobie, że macie rynek na przykład soków kartonikowych. I jak masz jednego producenta, to ten jeden producent dociera sobie do jakiegoś klienta, bo na przykład podoba mu się to opakowanie, a innemu się nie podoba. Ale na przykład jest sobie inny producent, który mówi, a ja nie chcę mieć takiego opakowania, ja chcę mieć opakowanie na przykład takie obłe. I ktoś mówi, kurczę, no tamtego bym nie kupił, ale kupiłem sobie obłe, bo mi się podoba. Więc zobacz, dwóch producentów już będzie ogólnie zwiększało masę rynku, tak? Czyli będą te soki kartonikowe sprzedawały się do większej ilości osób. I tak samo będzie z trzecim, czwartym i tak dalej. W 2020 roku mamy tak duży wysyp też projektów, ale które funkcjonują, a nie tylko i wyłącznie obiecują. Oczywiście niektóre rzeczy też jeszcze są obietnicami, nie do końca spełnionymi, ale widzimy użyteczność tych wszystkich elementów, które były obiecywane w 2017 roku, które zostały dowiezione. Deksy, które na rynku kryptowalut wszyscy czekali w tamtym czasie na deksy, czyli zdecentralizowane giełdy, gdzie ty <coughs> z własnego portfela możesz wymieniać kryptowalutę Na jakiejś giełdzie, a nie, że ty przesuwasz ze swojego portfela na giełdę i dopiero wtedy wymieniasz. Olbrzymia różnica. Tego wtedy nie było, a teraz jest. Co to oznacza? Jest takie powiedzenie: not your keys, not your crypto. Czyli jeżeli nie masz kluczy, jeżeli nie masz tych słów, seedów do twojego portfela, to oznacza, że to nie jest twoja własność. No bo giełda padnie, tak jak bank padnie i w tym momencie co się dzieje z twoim krypto? No nie ma. Mega istotna rzecz. Więc w 2020 rok przełomowy, jeżeli chodzi o krypto. 2021 rok, moim zdaniem, to co pokazałem, jeżeli chodzi o liczby, my mega prześcigniemy ten poziom, który był wcześniej, dlatego właśnie, że użyteczność i ta cała chmara projektów, która ściąga niewiarygodnie dużą liczbę w tej chwili klientów do rynku krypto, aplikacje, które, wiecie, za pomocą kliknięcia możecie kupić krypto praktycznie na każdej giełdzie. Dodatkowo niektóre giełdy tylko i wyłącznie robią to za pomocą <laughs> aplikacji. Do tego dochodzą nowe platformy. Już w tej chwili jest 3 platformy. Jedna jeszcze dodatkowa, jeżeli chodzi o aplikację, która będzie działała cross-chain. Inne też będą działały cross-chain, czyli pomiędzy łańcuchami i tym wszystkim. Mega. Stąd też ja nie widzę innej opcji, jeżeli ten rynek kryptowalut altcoinowy nie miałby urosnąć 12x w stosunku do tego, co było w 2017-2018 roku. Czyli 12x to jest 6 trylionów. Tym samym, jeżeli Bitcoin osiągnąłby 3 tryliony, to jest szansa na to, żeby cały rynek kryptowalut osiągnął 9 trylionów, czy 9 bilionów dolarów w języku polskim kapitalizacji i doścignął tym samym całkowicie złoto. Oczywiście, jeżeli go nie prześcignie w tym cyklu. Tego nie wiem. Natomiast ja spodziewam się przynajmniej takich liczb, czyli właśnie 3 tryliony na Bitcoinie i 6 trylionów na altcoinach. Dzisiaj powiedziałem, że minimalnie, moim zdaniem, altcoiny wzrosną od tego poziomu 500 milionów, czyli 4 razy, czyli do poziomu <coughs> 2 trylionów, jeżeli chodzi o całą kapitalizację. Takie jest moje przewidywanie na tym rynku. Co to oznacza? Że większość kryptowalut, altcoinów jest totalnie jeszcze <laughs> niedoszacowana w stosunku do tego, gdzie się zakończy. Oczywiście to będzie bańka, bo bańka ma napędzić marketingowo również zainteresowanie. Dlatego, że na początku każdy z Was interesuje się zyskiem, a później patrzy, że o, mam jakąś kryptowalutę i zapyta się, kurczę, a w sumie to co ja mogę z tym zrobić? I zaczynacie wchodzić na te projekty i patrzeć i mówicie, ej, to ja nie wiedziałem, że to tak działa, że tu można tyle z tym rzeczy zrobić. Tak, każda osoba, która wchodzi do rynku krypto, myśli na początku o zyskach, Patrzy sobie na to, czym jest w ogóle blockchain i zaraża się tym, naprawdę pozytywnie zaraża, tak? I później nagle zaczyna używać tych wszystkich tokenów, które tam są. Aż w pewnym momencie przychodzi taka myśl do głowy, jak CZ, czyli właściciel właśnie Binance, giełdy na jednej z największych na świecie, który mówi, ja przeszedłem całkowicie na kryptowaluty. Mnie to czy rośnie, czy maleje, to nie jest dla mnie większe znaczenie, tak? Dlatego, że on ma i tak już potężny majątek, bo on wcześniej sprzedał wszystko, przerzucił się na kryptowaluty i powiedział, dobra, ja jestem w kryptowalutach. Jeżeli ja mam za coś zapłacić, to będzie to schodziło z mojego portfela, z kryptowalut, będzie się sprzedawało, ale tyle, ile potrzebuję. I to jest ta różnica. Z tym wszystkim zostawiam Was na dzisiaj. Zastanówcie się, obejrzyjcie ten filmik 12x też i posłuchajcie tego jeszcze raz od początku, co się wydarzy i zaplanujcie dokładnie to, co możecie zrobić na rynku altcoinów. Jeżeli nie wiecie, potrzebujecie wsparcia, napiszcie. Jeżeli na przykład chcecie skorzystać z moich wskazówek, to zajrzyjcie też na mojego patrona. Ja tam podpowiadam ludziom też, co można zrobić, w co ja inwestuję, jakie ja projekty widzę, jeżeli chodzi o ten rynek. Trzymajcie się, cześć!